Dziś pokażę Wam, jak ciągnie się kasę z frajerów, sprzedając im ten sam produkt po dwa razy. Bohater dzisiejszego shorta pobił w swym lenistwie nawet autorów tragicznych remasterów trylogii G T A. trzy D Realms. Tacy goście od Duke Nuka i producenci Max Payne'a wzięli się za remaster zapomnianego klasyka gry Kingpin, choć jej tytuł powinien brzmieć King Kpin. Miesiąc temu wydali zwiastun swoich trzyletnich efektów pracy, w którym nie widać żadnych zmian. No popatrzcie na te dwa kadry. Albo tutaj. Ktoś tam w końcu skapnął się, że stworzyli totalne gówno, dlatego w momentach prezentujących porównania kadr nie odsłania zmian płynnie od lewej do prawej, tylko znika, by w jego miejsce wjechał nowy. Goście specjalnie unikają płynnego zestawiania kadrów, bo tych zmian praktycznie nie widać. I jeszcze kłamią, ponieważ w wersji oryginalnej po zabiciu wroga nie pojawiał się nad nim znak dolara. Czyli ktoś tam z twórców ma totalnie wyjebane na materiał źródłowy i chce nas nabrać. Obejrzyjcie sobie to w poziomie, to zobaczycie, jakie gówno chcą nam wcisnąć w grudniu.